Specjalna sesja, przesłanie dla Michała. Moment, włączam. Czekaj, czy mi się włączy? Tak, już włączony jest. To teraz specjalna sesja dla Michała, którego wszyscy nasi widzowie znają, który Wam przekazał potężne informacje. Dzisiaj jest data 2 lipca 2021. Michał, sesja dla Ciebie. Łączymy się, Jezus czekał. I Weronika jest w specjalnej przestrzeni. Łączymy się. Jezus, witaj, przyjacielu.
Wita.
Witam. Mów głośniej, Weronika, bo chyba jest odsunięty twój laptop.
Przywitał się Wezjusz.
Dobrze, mów głośniej, dobrze, tak, teraz jest dobrze. Dobrze. Teraz Wezius, tutaj jest przekaz i od ciebie, od świata duchowego dla Michała, tak? Tak, żebyśmy zrozumieli. Od naszych przyjaciół.
Tak. Ale odczuwam wzruszenie. Czuję, że wszyscy tam
Tak?
wysyłają mnóstwo pozytywnych myśli do Michała w dniu jego urodzin. Wszyscy
Michał, wszystkiego najlepszego w twoim dniu.
wysyłają do Michała bardzo dużo pozytywnej energii. Świetlistej.
Na pewno w tej chwili poczujesz tą energię, Michał. Obojętnie, gdzie się znajdujesz.
I teraz ja poproszę, czy ktoś ma przekaz dla Michała tam, poprosimy. Kto będzie mówił? Jezus? Kto? Może ojciec się pojawi, bardzo bym się cieszyła. <laughs>
Wiecie co? Ja odczuwam, że to energia żeńska będzie dzisiaj mówiła.
Dobrze. Czekam.
Słyszę takie słowa, że z wszechświata wysyłamy Ci dobrą, pozytywną, świetlistą energię do Twojego delikatnego serduszka. Czekamy na Ciebie bardzo cierpliwie. I w każdym momencie jesteśmy obok Ciebie. Znajdź mądrość w korzeniach, a wtedy i liście zawieją na wietrze. Znajdź radość w kawie i pomyśl o nas, tak jak my myślimy o Tobie. Dzień Twych urodzin jest bardzo szczególny, bo każdego dnia rodzisz się na nowo. Odbyłeś wiele podróży i wiele jeszcze przed Tobą.
Lecz droga twa jest autostradą i zaprowadzi cię do domu. Wszystkiego najlepszego, Michał.
Wszystkiego najlepszego. I jeszcze do tego z tą autostradą pasuje do tego, gratulujemy, Michał zrobił prawo jazdy. I cieszymy się. I to pasuje do tego przekazu. Tam do góry wszystko wiedzą. Nie będą tylko podróże ziemskie, ale i uniwersum i po drugiej stronie. Dziękujemy jeszcze raz, Michał, z tego miejsca. My wszyscy. Jestem bardzo wzruszona za informacje, jakie przekazałeś dla ludzkości. I Weronika, tobie też. Dobrze. Happy birthday to you, Michał. Weronika, od siebie chcesz dodać coś? Jezus? Łzy poleciały.
Ja bym chciała powiedzieć, że tak daleko i tak blisko, no i wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Michał.
Weronika jest... Każdy dzień są twoimi urodzinami, tak jak zostało przekazane. Jezus, chcesz coś powiedzieć?
On bez już chyba sam Michałowi
Osobiście.
osobiście, tak.
Dobrze. Cieszymy się. Dobrze. Jeszcze raz. Ela?
Wszystkiego najlepszego, Michałku.
Dobrze. I cieszymy się razem z tobą, nie tylko tym dniem, i każdym następnym. Rośniemy w siłę, w siłę, w radość. Odzyskujemy wolność. I już nas nikt nie powstrzyma. Dobrze. To na ten moment rozłączamy się i wszystkiego najlepszego. Nie tylko tobie, wszystkim naszym słuchaczom i widzom. Życzymy wam najpiękniejszych momentów i żyjcie tymi momentami. Do usłyszenia.
Halo?
Tak, poczekaj, bo tutaj ja wyłączyłam pauzę wcześniej, bo nie rozłączyło się. Nie wiem dlaczego.